Dzień dobry. Chciałem Wam pokazać Forda, tego, którego widzieliście chwilę wcześniej, parę dni temu dosłownie. Fordziątko już jest wywoskowane i w sumie będziemy się brali za składanie. I tak Wam chciałem pokazać, ile tutaj jest zrobione. No mamy pościągane, co mamy pościągane. Wszystkie plastiki, nadkola, jakieś nakładki. No, zrzucony jest zbiornik, bo tu jest taka duża wnęka, którą wypadało wywoskować. Tutaj takie hektary podłogi. Widać, że to chyba jest przygotowane już pod drugą baterię, bo tu zobaczcie, tak się ten cały baterioinwerter prezentuje. Mamy to też powoskowane wszystko. No dlaczego tego nie zdejmowaliśmy? Po pierwsze, rozpinanie układu wodnego, aczkolwiek i tak musieliśmy go rozpiąć ze względu na wymiennik ciepła w tłumiku, w środkowym, czy w środkowej części wydechu. Ale no już rozpinać te wszystkie złączki, to jest fordowe, to tak mi trochę zalatuje jednorazowym użytkiem, więc niekoniecznie chciałbym sprawdzać, co się tutaj rozszczelni i jak prędko. No a przy okazji powoskowaliśmy też te wszystkie aluminiowe rurki, które zasilają to wszystko, bo tutaj zobaczcie, tu są cztery aluminiowe rurki, takie małe centralne ogrzewanie. Dwie idą właśnie w wymiennik ciepła do wydechu, żeby szybciej nagrzać spalinami wodę, kiedy samochód jest zimny, czy wodę, no glikol, chłodziwo, jak tam zwał, tak zwał. A drugie dwie idą tutaj dookoła, bo oczywiście nie mogą iść po prostemu od przodu, tylko trzeba pociągnąć dodatkowe, powiedzmy półtora metra rury w każdą stronę, żeby to wszystko tutaj schłodzić. No i dlaczego żeśmy to zostawili? Też to jest aluminium. Pamiętacie zapewne z filmiku z wtyczką w rawce, jak po trzech latach tam aluminium wyglądało. No to pomyślcie, jak będzie po trzech latach wyglądać to aluminium. Jeśli ktoś ma niezbyt bujną wyobraźnię, to podpowiadam proszek. Tutaj mamy silnik, cały ten zespół napędowy z transferem, bo tu jest taki dość klasyczny układ.
Znaczy klasyczny, klasyczny o tyle, że ma wał. Taki prawdziwy stalowy wał, nawet pordzewiały był, więc już na pewno jest ze stali. Aktualnie jest gdzieś tam wyjęty i wywoskowany. Mamy wywoskowane też wszystkie osłony wydechu, mamy powoskowane e, jakieś tam osłony tarcz z przodu. No i oczywiście mamy powoskowane wszystkie profile zamknięte. To jest coś, o czym chciałem wspomnieć tutaj, ponieważ e, chyba w żadnym aucie jeszcze nie woskowało mi się tak dobrze profili zamkniętych jak w tym Fordzie. Tu jest taka mnogość y, otworów, które można wejść z sondą. Y, także y, wygląda to trochę, jakby ktoś po prostu dziurkacz dostał, jakby, nie wiem, jakieś dziecko z A D H D dostało dziurkacz i dobrało się do podwozia w tym aucie, bo tu są wszędzie te otwory, gdzie nie popatrzycie, to po prostu duże, po trzydzieści do trzydziestu pięciu milimetrów średnicy. Tak jak widzicie, tutaj w każdy z tych otworków można wejść z sondą, można sobie to bardzo ładnie dolać, można te profile naprawdę ładnie tam w środku wywoskować. To jest bardzo duży plus tego auta, także tutaj no, chylę czoła przed inżynierami, że to tak wymyślili, aczkolwiek no, dlaczego tego od razu nie zakonserwowali? Przecież tak duże otwory e, pozwalają na dostanie się do środka bardzo dużych ilości brudu, wody, wody z solą, jakiegoś piachu. Nie wiem, co poeta miał na myśli, ale no tak zrobili i tak jest. W związku z czym wykorzystaliśmy to i dzięki temu mamy bardzo fajnie wywoskowany samochód. Można było naprawdę dobrze te profile tutaj dolać. Co jeszcze? No chyba już niewiele, jeśli chodzi o fordowe rzeczy. Mamy tutaj powoskowane też drzwi pod tymi nakładkami. Mamy powoskowane i wahacze z przodu i tutaj całe kolumny, aż po kielichy tam do samej góry. To wszystko jest w tym innotykowskim suchym wosku. Mamy wywoskowany również ten sterownik tutaj w nadkolu. To jest jego wspornik, taka wielka blacha. I tutaj mamy ten sterownik, który jest o tyle ciekawy, że on z jednej strony jest, ma, ma stalową obudowę, z drugiej strony ma aluminiową. Jak się kończy łączenie stali z aluminium, to zapewne wielu z Was wie. Inżynierowie Forda zapewne jeszcze nie wiedzą, więc no, testują nowe rozwiązania.
I yy, to jest chyba już wszystko. Może jeszcze ostatnia rzecz, którą wam tutaj pokażę, to jest taka metka z jakimś tam mm, magnetycznym czy niemagnetycznym znacznikiem w środku. Nie wiem, do czego to służy. Zapewne po to to zostawili, że jak pojedziecie Fordem do sklepu, to żeby na was bramki piszczały, o ile oczywiście wpadniecie na pomysł, żeby do tego sklepu rzeczywiście wjechać. Tymczasem bierzemy się już za składanie tego pięknego wynalazku. No nie urzekł mnie on, nie pracowało mi się przy tym samochodzie komfortowo. Uważam, że to jest po prostu europejska myśl techniczna, czyli powiedzmy amerykański patent, europejski pomysł na budowę samochodu, no i do tego hiszpański temperament, znaczy hiszpańskie wykonanie. Teraz jest trochę polskie wykonanie, czyli jak zwykle nogami, ale myślę, że coś z tego będzie, bo jest zawoskowane dość grubo, jest powoskowane naprawdę wszystko, co w sumie powoskowane być powinno. Jak będziemy to składać, to jeszcze też będziemy dowoskowywać na bieżąco rzeczy, które będziemy montować, czyli powiedzmy tak, no wrzucamy teraz osłony wydechu, przewoskujemy je jeszcze, na to wrzucamy wał, też go przewoskujemy. Wydech mamy już wypiaskowany, wylakierowany, zobaczymy, czy uda się tym przedłużyć mu choć trochę żywot. No i później już tylko składanie te wszystkie hektary plastików, tych osłon, tych jakichś nakładek, tego wszystkiego, co zasłania tak zwaną prawdę, bo jak wejdziecie pod taki samochód nierozebrany, no to będzie się wam wydawać, że o wow, jak on jest tutaj pięknie zabudowany i jakie to jest wszystko świetne. No potem się okazuje, że nie jest takie do końca świetne i że wcale te plastiki za wiele nie pomagają, bo ani jakoś szczególnie nie działają akustycznie, ani też w żaden sposób, a wręcz przeciwnie, nie działają antykorozyjnie. Tyle Forda. Nie wiem, czy jeszcze będziemy go filmować na sam koniec, także póki co pożegnajcie się z nim, dajcie mu łapkę, zróbcie mu papa. A następny, następny film już będzie trochę o innej tematyce. Będziemy oglądać zawieszenie do G R-a. No a później będzie rawka, ale taka rawka, jakiej tutaj jeszcze nie było, także myślę, że warto będzie zajrzeć. Kto tam będzie miał chwilę czasu, to zapraszam. A tymczasem kończymy i bierzemy się tu za jakąś robotę. Na szybko jeszcze Fordziątko skończone, wywoskowane, poskładane, pomontowane wszystko.
Tutaj mamy jeszcze też wał, już później był zawoskowany, wydech jest cały przylakierowany do samego początku. Tutaj przednie zawieszenie, przednie hamulce, wszystko w wosku, reszta pochowana pod osłonami. I wypuszczamy samochód na pastwę soli. Tutaj właśnie pod tą piękną osłoną jest cały ten baterio-inwerter. W związku z czym mam nadzieję, że coś z niego będzie i że się będzie trzymał. Koła podokręcane, nadkola pozakładane. No pozostało tyle, żeby samochód stąd już wyjechał, a my wstawiamy coś kolejnego. Nie zgadniecie, co to będzie. Ja też nie bardzo chcę mówić. Także na razie cieszmy się, że już nie musimy robić przy Fordzie, bo no właśnie chciałem tutaj ująć pewną rzecz, zwłaszcza fani samochodów niemieckich często określają samochody japońskie mianem jednorazówek. Ja to powiem tak, samochód japoński daje się rozebrać i złożyć bez większych problemów i bez kombinacji, a już na pewno bez zamawiania połowy występujących w nim spinek. I nie jest to wina tego, że my nie potrafimy tych spinek zdemontować, tylko bardziej wina tego, że te spinki są najczęściej jednorazowego użytku, podczas gdy w Japończyku wszystko można wypiąć i zapiąć z powrotem, zwłaszcza w tak nowym samochodzie, jaki mamy tutaj. Niestety no, kilka spinek musieliśmy zamówić, a wypinanie właśnie czy tych spinek, demontaż tych nakładek drzwiowych, może to jest taki najlepszy przykład. W rav cztery te nakładki piętnaście minut na wszystkie cztery to jest absolutnie wszystko, podczas gdy tutaj demontaż jednej nakładki to było około godziny, z dużym ryzykiem, że coś się połamie, coś pęknie, coś się rozleci. No można powiedzieć, że trzeba było tego nie ruszać, no ale jeśli umawiamy się z klientem na zrobienie tej konserwacji w miarę po bożemu, no to nie będzie tak, że będziemy to robić po łebkach i czegoś się nie da zrobić, albo czegoś się nie opłaca demontować, albo czegoś nam się nie chce, bo no wypada to zrobić tak, żeby ktoś się tym samochodem pocieszył, bo jednak zapłacił za niego pieniądze, mimo że No nie powiem, że za darmo bym nie chciał, ale po prostu mnie ten samochód w ogóle nie urzekł. Jak ma kilka fajnych rzeczy, typu właśnie klejone przednie szyby, ale tylko przednie, w sensie boczne. Ma też fajne światła, ma no, dużo fajnych gadżetów w środku i pod pewnymi względami jest ciekawszy od Toyoty. Tak niestety rozbiórka tego auta, demontaż tego wszystkiego stąd na tą europejską modłę, no to był wyższy poziom irytacji i naprawdę nie chciałbym tego robić jeszcze raz. W związku z czym pamiętajcie, że nie każda morda pasuje do Forda i jeśli chcecie sobie coś takiego kupić, to sobie kupcie, ale bądźcie też świadomi tego, z czym to się będzie wiązać.